Ekstraklasa przyspiesza. W niedzielę 6 maja TS Podbeskidzie rozegra ostatnie spotkanie rundy wiosennej, które odbędzie się na Stadionie Miejskim w Bielsku-Białej. Wcześniej górali czekają jeszcze dwa spotkania wyjazdowe. 3 maja bielszczanie udadzą się do Poznania. Wcześniej, bo już w najbliższy piątek w Zabrzu zmierzą się z Górnikiem. Zajmujący po 27 kolejkach 11. miejsce w tabeli Ekstraklasy Górale spokojnie przygotowują się do kolejnych meczów w Dankowicach. Ambitna, nieugięta, pozbawiona jakichkolwiek kompleksów postawa bądź co bądź ekstraklasowego beniaminka zapewniła dzielnym góralom pewne miejsce w najwyższej klasie rozgrywek piłkarskich w następnym sezonie.
No nie chciałbym tego czasu, który nam został do końca, zmarnować. To znaczy no cel został osiągnięty może tak praktycznie kilka kolejek temu, więc tutaj nie ma co się podniecać tak do końca wynikiem, aczkolwiek oczywiście on jest bardzo ważny, tym bardziej, że gramy dla kibiców, gramy dla ludzi, którzy futbol kochają, nie tylko w Bielsku-Białej. Może być tak, że na meczu z Polonią Warszawa w ostatniej kolejce no Polonia będzie grała przykładowo o pucharowe swoje życie, czyli o swoją przyszłość pucharową. Także absolutnie tutaj nie ma meczu, który byłby o jakąś mniejszą stawkę, ale no widać z tego, co można było zauważyć, że w ostatnich meczach już staramy się dawać szansę gry zawodnikom, którzy troszeczkę byli w cieniu, którzy grali mniej, ale to jest tylko i wyłącznie po to, żeby zbudować optymalnie, na nasze możliwości oczywiście skromne, zespół, który w przyszłym sezonie no nie będzie wystraszonym beniaminkiem, jak to miało miejsce rok temu niemalże, tylko będzie już drużyną dojrzałą, wzmocnioną delikatnie, jak będą oczywiście możliwości, no i opartą na tych zawodnikach, którzy w tych bojach ekstraklasowych się sprawdzili.
Ale przecież to jeszcze nie koniec. Piłkarzy Podbeskidzia stać na więcej, co zamierzają pokazać w ostatnich meczach, walcząc z rywalami o jak najwyższe miejsce w tabeli.
Swoje zrobiliśmy, ale nie można na tym spocząć, bo tak jak mówiłem, jeszcze jest 9 punktów do zdobycia i żeby gdzieś tam podskoczyć trochę w tabeli i wierzymy, że to się uda zrobić.
Tymczasem 27 kwietnia górali czeka wyjazd do Zabrza i walka o kolejne punkty z utytułowanym legendarnym Górnikiem. Fakty mówią same za siebie. Górnik to 14-krotny mistrz Polski, sześciokrotny zdobywca Pucharu Polski, czwarta drużyna tabeli wszechczasów Ekstraklasy, aktualnie ósma drużyna dobiegającego właśnie końca sezonu 2011-2012.
Przystąpimy do tego meczu maksymalnie skoncentrowani, ponieważ no nie z całym szacunkiem dla Górnika, ale nie jest to drużyna, która w tym roku walczy o tytuł Mistrza Polski, czy walczy o europejskie puchary. Jest nad nami tylko 2 punkty w tabeli wyżej i dlatego jest szansa, żeby przy dobrym meczu, dobrym rezultacie Górnika przegonić i o to będziemy walczyć.
Będzie to bardzo ciężki mecz, zresztą nie ma tutaj łatwych i zobaczymy, jak będzie. No wierzymy w zwycięstwo.
Niestety z obozu bielskiej drużyny dobiegły niepokojące wieści.
Wczoraj mieliśmy dwa takie smutne wydarzenia, ponieważ po pierwszej wstępnej diagnozie urazu Jurka Dancika dowiedzieliśmy się, że z usług Jurka już nie będziemy mogli skorzystać do końca tego sezonu.
Cieszę się, że ten cel, jaki mieliśmy osiągnąć, osiągnęliśmy tak szybko i ta absencja Jurka może nie być tak widoczna w zespole. Dostanie szansę następny zawodnik. Drugą smutną informacją była kontuzja, którą odniósł wczoraj Damian Nowak. Nie ukrywam, że ten chłopak z tych, którzy tutaj z nami trenują codziennie, wygląda na dzień dzisiejszy bardzo obiecująco i chyba najbardziej. I tym bardziej mi szkoda, bo na pewno byłby w osiemnastce na mecz z Górnikiem.
Jak będzie, przekonamy się w piątek. Podbeskidzie do Górnika traci zaledwie 2 punkty, ale jeśli wywalczyło się awans do Ekstraklasy, to wszystko inne jest już możliwe.